Bardzo serdecznie witam Państwa. Już za kilka minut rozpoczynamy 31. Kongres Uzdrowisk Polskich i 32. Kongres Polskiego Towarzystwa Balneologii i Medycyny Fizykalnej. W gronie zaproszonych gości, uczestników kongresu, specjaliści wysokiej klasy z zakresu medycyny, balneologii, ale też ludzie, którzy znają problemy polskich uzdrowisk bardzo dokładnie. Mamy wśród naszych gości także osoby z obszaru turystyki, obszary zajmujące się historią, zabytkami, także rozwojem małych miast. Mnóstwo tematów, które są strategiczne także z punktu widzenia naszego miasta Busko-Zdroju. Wszystkim, którzy przyjęli zaproszenie na ten kongres, bardzo serdecznie dziękuję. Życzę udanych obrad i wszystkiego dobrego.
Witam Państwa serdecznie z pięknego jesiennego Buska-Zdroju, gdzie zaczął się w tej chwili 31. Kongres Unii Uzdrowisk Polskich i 32. Kongres Towarzystwa Balneologii i Medycyny Fizykalnej, którego jestem prezesem. Proszę Państwa, to jest wyjątkowe wydarzenie, dlatego że to wydarzenie skupia zarówno lekarzy i kadrę medyczną i pozamedyczną, a także tych, którzy uzdrowiskami zarządzają, są właścicielami uzdrowisk, właścicielami obiektów, no i którym oczywiście bliskość uzdrowisk leży na sercu. Bardzo się cieszę, że doszło do takiego wspólnego spotkania, bo troszkę te nasze kongresy lekarskie wyglądają inaczej, są bardziej naukowe, medyczne, a tu jesteśmy w stanie ze sobą porozmawiać nie tylko na te medyczne tematy, ale również przede wszystkim jesteśmy w stanie raczej ze sobą współdziałać. Proszę Państwa, to jest też wyjątkowy czas, ponieważ mamy 120 lat Polskiego Towarzystwa Balneologii i Medycyny Fizykalnej. To jest najstarsze towarzystwo naukowe w Polsce, datujące się z 1905 roku, gdzie pan dr Dietl zaczął działać w Krakowie i cały czas trwało, trwało, mimo różnych zawieruch, niesprzyjających czasów. Do tej pory mamy 2025 rok i towarzystwo działa, ma się dobrze, rozwija się. Mamy coraz większą liczbę młodych ludzi, których bardzo się cieszymy. Do towarzystwa może wstąpić każda osoba, nie tylko lekarz, ale osoba, która posiada wyższe wykształcenie. Natomiast 120 lat zobowiązuje do tego, żeby te osoby, które rzeczywiście zasłużyły się dla towarzystwa i dla polskiej balneologii, dla polskich uzdrowisk, generalnie mówiąc, w bardzo piękny sposób uhonorować. W związku z tym jako prezes Pani profesor Ponikowska i pani doktor Ewa Swejda-Hutnikiewicz dostały tak zwane perły balneologii. To będą nagrody, które będę przyznawała albo co roku, albo co 2 lata, w zależności od tego, jak potoczą się losy kongresowe. I oczywiście z powodu tego, że mamy 120 lat, ci, którzy naprawdę pracują, prowadzą Acta Balneologica. To jest, proszę Państwa, impact faktorowane czasopismo, jedyne w Europie, które zajmuje się problematyką szeroko rozumianą od balneologii przez rehabilitację, fizjoterapię i wszystkie rzeczy związane przede wszystkim z uzdrowiskami, ale również z lecznictwem pozauzdrowiskowym. I tutaj zostały nagrody pani redaktor Anna Łuczyńska, pani redaktor Barbara Domasławska, które od wielu lat wspomagają i prowadzą. Bez ich mrówczej pracy nie byłoby Impact Factoru i nie byłoby tak dużego zainteresowania ogólnoświatowego. No i profesor Włodzisław Kuliński, który jest naczelnym redaktorem Acta Balneologica. Ponadto co roku będziemy wyróżniać osoby spoza branży medycznej, które bardzo aktywnie współdziałają razem z nami, pomagają nam w różny sposób, nawet chociażby z powodu takiego rozpropagowania internetowego, czy cyberbezpieczeństwa, czy współorganizowania różnych z nami czy kongresów, czy chociażby, proszę Państwa, kursów. I w związku z tym uhonorowana została firma Tekniska w postaci prezesa, w osobie prezesa pana magistra Roberta Wypicha. I myślę, że to będzie kontynuowane. Jeśli dane mi będzie oczywiście w zdrowiu dalej być prezesem, a zanosi się na to, że jeszcze troszkę lat mi zostało prezesowania oczywiście, to będę bardzo chciała te osoby, które rzeczywiście wykazują ogromną chęć w dzisiejszych niełatwych czasach do tego, żeby tymi nagrodami, chociażby symbolicznymi, proszę Państwa, honorować. Ja się bardzo cieszę, że się tutaj spotykamy. Też chciałam Państwu powiedzieć, że zanosi, ponieważ mamy piękne Busko i mamy rzeczywiście przychylność włodarzy miasta. Mam nadzieję, że dzięki uprzejmości też tutaj naszych przyjaciół, chociażby z hotelu Bristol, będzie, myślę, że zdradzę rąbek tajemnicy, chcemy po prostu, aby tutaj założyć i żeby kontynuowała pracę potem przez lata następne Klinika Balneologii, Zdrowia i Prerehabilitacji. Ale proszę Państwa, w odpowiednim czasie poinformuję, zaproszę na otwarcie i myślę, że to będzie też taki piękny punkt zwrotny po to, żeby tak piękne uzdrowiska ziemi świętokrzyskiej były po prostu uhonorowane tym, że i nauka polska, i lekarze bardzo, i bardzo sprawni menadżerowie zostaną w jakiś tam sposób, prawda, połączeni ze sobą, połączymy siły, będziemy działać na rzecz naszych pacjentów, na rzecz osób. Wiecie Państwo, w tej chwili jest tendencja do tego, że chcemy żyć piękniej, młodziej, chcemy być bardziej sprawni, a to wszystko, proszę Państwa, no, trzeba w jakiś sposób zapełnić tym naszym pacjentom i myślę, że Busko jest takim najlepszym przykładem, gdzie przy okazji dobrej współpracy, przy okazji oczywiście organizacji kongresu, przy okazji wspaniałych ludzi, których spotykaliśmy, Będziemy tą pracę kontynuować. Ja, proszę Państwa, reprezentuję Śląsk, który uwielbiam i kocham. Nie zapominam o moich uzdrowiskach śląskich, Goczałkowice, Ustroń, ale proszę mi wierzyć, myślę, że współpraca między województwem świętokrzyskim a województwem śląskim, jeśli chodzi o obszar uzdrowiskowy, zarówno medyczny, jak i pozamedyczny, będzie się rozwijała. Dziękuję uprzejmie.
Firma Hasmet z Bielska-Białej oferujemy nowoczesny sprzęt rehabilitacyjny dla sanatoriów, między innymi zrobotyzowane urządzenie do hydromasażu na sucho Aquatizer z Japonii. Oferujemy innowacyjne systemy do kinezyterapii firmy Hur z Finlandii oraz robotykę dla rehabilitacji ortopedycznej i neurologicznej.
Reprezentuję Stowarzyszenie Unia Uzdrowisk Polskich. To jest organizacja pozarządowa, która od ponad 25 lat reprezentuje wobec organów administracji państwowej, rządowej i instytucji państwowych interesy zakładów lecznictwa uzdrowiskowego, a przede wszystkim interesy pacjentów, jakości usług w zakładach lecznictwa uzdrowiskowego w całej Polsce. Dzisiejszy kongres, po raz pierwszy organizowany w Busku-Zdroju, jest też kongresem, który połączył Kongres Polskiego Towarzystwa Balneologii i Medycyny Fizykalnej i Kongresu Uzdrowisk Polskich. Jest spotkaniem kadry medycznej, naukowej z zarządzającymi zakładami lecznictwa uzdrowiskowego, menadżerami i wójtami, burmistrzami, prezydentami miejscowości uzdrowiskowych. Tworzymy jedną rodzinę uzdrowiskową i zależy nam na tym, żeby lecznictwo uzdrowiskowe jako integralna część ochrony zdrowia rozwijało się bardziej dynamicznie, żeby odpowiednie środki finansowe trafiały do polskich uzdrowisk na infrastrukturę. Coraz większe zainteresowanie jest polskich pacjentów do korzystania z polskich uzdrowisk. To jest ponad 800 tysięcy pacjentów, którzy chcą leczyć się w naszych polskich uzdrowiskach. Od pewnego czasu po skorzystaniu przez uzdrowiska ze środków unijnych, nasze uzdrowiska doskonale konkurują jakością usług z uzdrowiskami europejskimi. My jesteśmy organizacją, która będzie artykułować wobec organów administracji rządowej, państwowej, instytucji interesy polskich uzdrowisk. Dziękuję bardzo.